Witajcie w odcinku siedemdziesiątym pierwszym. Dziś pragnę Wam zaprezentować mój nowy nabytek odzieżowy, a mianowicie kurtkę tekstylną polskiej firmy, polskiej marki Rebelhorn Cubby trzy. Ten model zakupiłem po raz drugi. Uczyniłem tak, ponieważ kurtka mnie przekonuje do siebie, a jedyną różnicą poza kolorem jest rozmiar. Kurtka składa się z trzech warstw, ma dwie podpinki wiatroodporną oraz ocieplacz. Kupiłem większy rozmiar, żebym mógł na trasę ubierać pod kurtkę bluzę. W rozmiarze L brakowało mi na nią miejsca i w chłodne, jesienne bądź wiosenne dni było mi po prostu zimno. Dużym atutem jest komin wiatroodporny, który osłania szyję. W ciepłe dni rękawy można rozpiąć na całej wewnętrznej długości i przez siatkę mesh wpuścić do rąk powietrze. Lewy rękaw posiada kieszonkę na prawo jazdy lub kartę płatniczą. Na klatce piersiowej znajdują się obszerne panele mesh wentylujące wnętrze kurtki w upalne dni. W pasie znajdują się dwa paski do regulacji, a z przodu są dwie spore kieszenie wodoodporne. Największa kieszeń znajduje się z tyłu na wysokości lędźwi. Dodatkowo na plecach znajdziecie dwa rozpinane wyloty ciepłego powietrza, a rękawy posiadają paski regulacyjne. Mnie osobiście model Q B trzy przekonał w głównej mierze kominem na szyi, krojem oraz trzema warstwami, co czyni ją kurtką uniwersalną, czyli użyteczną w różnych warunkach pogodowych. Kurtka ma wodoodporność na poziomie sześćset D. Czarna X L będzie na chłodne dni.